Czołem ludziska. Pomyślałam, że nagram filmik i tak naprawdę dzieje się już u nas na gospodarstwie tyle, że można by było powiedzieć, że to czas chyba na pierwszą taką oficjalną aktualizację farmową, gdzie Wam po prostu w skrócie pokażę, co się dzieje, jakie mamy plany, no bo to już przecież cały sezon minął, więc zmieniamy kamerkę. No i tak, tutaj mamy nasze kogutki rosołki. Jak widzicie, to są koguty australorpów, a te trzy to są leghorny. Dostaliśmy je w bonusie, jak kupowaliśmy jaja lęgowe australorpów. Spróbuję znaleźć jakieś takie fajne ujęcie, gdzie widać różnicę wielkości i szczerze mówiąc, mimo że one mają cztery i pół miesiąca, więc tak naprawdę no mówią się, że koguty można ubijać od czterech miesięcy, ale to są jeszcze bardzo drobne. Jak porównuję do koguta, który ma dokładnie pięć tygodni więcej, to jest dużo większy, więc chyba jeszcze pochodzą trochę, no tu się kłótnie dzieją. Ale tak naprawdę wydaje mi się, że te leghorny to już dużo nie urosną, więc tak rozważamy, czy nie pójdą do zamrażarki jakoś w najbliższych dniach. Druga moja obserwacja, jeśli chodzi o rasy, bo doświadczenie mamy niewielkie, to że o australorpach się mówi, że są dużo łagodniejsze. I rzeczywiście, mimo że tutaj mamy same koguty i kłótnie są, to dużo częściej są kłótnie, kłótnie między leghornami a australorpami albo pomiędzy leghornami między sobą. Same australorpy walczą, walczą, walczą. Same australorpy walczą dużo mniej, więc wydaje się, że są łagodniejsze. No i tak one teraz wyglądają. Wielkości pewnie w kamerze nie jesteście w stanie ocenić, ale już różnicę wielkości między rasami myślę, że jak najbardziej tak. I tak, no to to jest pierwsza rzecz, którą chciałam Wam pokazać. Druga rzecz to nasz ogród. Ogród był sporym wypałem, ale też nie spodziewałam się od niego dużych, e, dużych plonów, bo tak naprawdę w ogóle w nim nie, nic nie robiliśmy. Tam raz na miesiąc, jak mi się przypomniało, to coś tam zajrzałam i zebrałam. Na jesień wpuściłam tutaj najpierw owce, bo one zjadły wszystkie chwasty, bo w tej części na przykład w ogóle nic nie rosło, a potem wpuściłam kury i one zostawiły to w takim stanie bardzo ładnym. I zrobiłam od nowa grządki tu, tu i tu, gdzie teraz rośnie czosnek. Tutaj chcę trociny wysypać, bo mamy nadmiar i tak naprawdę chciałam te czosnki jeszcze tutaj do końca zasadzić. I to jest na razie tyle, ile tu zrobimy i tak sobie myślę, że na przyszłość to tutaj zrobię może taki przy, przydomowy ogródek ziołowy. Nie wiem, co wy o tym myślicie. Tutaj jest trochę więcej słońca, tu jest trochę cieplej w tym kąciku, to może zioła sobie dadzą radę. Może są jakieś zioła, które wolą cień, to by mogły być tam, ale szkoda to miejsce zrównywać z ziemią, ale z drugiej strony, jak na moje oko, to na warzywa, warzywa to się nie do końca nadaje to miejsce, a ogród warzywny byśmy zrobili już na tej części pastwiskowej, tuż za domem, którą zaadaptujemy jako taką część ogrodową bardziej, jak już owce i kury tam zrobią porządek. No to idźmy dalej.
Tutaj mamy nasz zaadaptowany kurnik. Nasza farma od początku miała takie założenie, że ona nie będzie śliczna, będzie funkcjonalna, a na ile da się ją uładnić, no to może się uda. I tak, kurnik miał takie drzwi, jak tu wszystkie drzwi są, widzicie. To gospodarstwo od pewnego czasu, jak widać, nie było użytkowane. Więc kurnik takie same drzwi, tylko że ponieważ um, wybraliśmy to konkretnie pomieszczenie jako kurnik, bo tamte drzwi były najbardziej szczelne, żeby tam nic nie weszło, więc tamte drzwi były dość szczelne, ale jednak na zimę bym się bała je zostawiać, że tam jakaś kuna górą się wciśnie. A, widzicie, tutaj jest bramka z łóżeczka dla dzieci zrobiona, a to dlatego, że tutaj chodzą też owce i owce idą sobie do kurnika i zjadają kurzą karmę, bo jest pyszna. Więc zrobiłam bramkę, którą znalazłam zresztą w naszej stodole, bo tutaj dużo rzeczy zostało po poprzednich właścicielach. Znalazłam takie połamane łóżeczko dla dziecka i zrobiłam taką bramkę, ona się tam otwiera do środka i idealnie kury sobie pod spodem przechodzą, a owce nie mogą. Więc świetnie to działa, polecam. Ale jak sobie myślałam, że będziemy wymieniać drzwi po kolei, no to, że może zrobię jakieś prawdziwe drzwi, które na przykład się otwierają w połowie, tak jak drzwi od w boksach dla koni, także będzie można na przykład już nie używać tej bramki, tylko otworzyć samą górę, albo to by się super sprawdzało w królikarni, bo chcemy mieć królikarnię, gdzie króliki też będą luzem, luzem chodzić na dole, o czym jeszcze wspomnę pewnie za parę miesięcy, jak to będziemy robić. I tam można by było po prostu na dzień otwierać tylko górną część drzwi, a dolną zostawiać, żeby króliki nie uciekały, żeby miały słońce, świeże powietrze i tak dalej. No ale jak popatrzyłam na ceny tych, tych oficjalnych drzwi, no to trochę mi się tak łezka wokół zakręciła i stwierdziłam, że to jednak nie jest tego warte. I to, co zrobiliśmy, to kupiliśmy drzwi, em, kogoś, używane drzwi e, do domu, które kosztują, jak poszukacie sobie na O L X-ie, to w zależności gdzie mieszkacie, takie drzwi można znaleźć, znaleźć za pięćdziesiąt do stu złotych. E, I te drzwi zamontowaliśmy na tych samych nawiasach, zawiasach, ja tutaj pokażę. E, Mi zależało, żeby te drzwi miały jakieś e, okienka, bo tak naprawdę w tym kurniku jest bardzo ciemno, to jest wscho-, tutaj jest wschód od mojej strony, więc tam jest zachód, więc tutaj jest słońce tylko w czasie, tak do południa jest trochę słońca, ale i tak to okienko to niewiele daje. I te drzwi po prostu je przycięliśmy tak, żeby pasowały do zawiasu, do framugi, i zawiasy użyliśmy te same. Drzwi są do góry nogami, bo ten zawias by niestety tutaj kłócił się z okienkami. Nie dałoby się tego zamontować. I, i to, co jeszcze chcę zrobić, to chcę, jak będę miała chwilę, wyciąć tutaj te okienka jako jedno duże okno, wstawić z jednej strony drzwi szybę, z drugiej strony drzwi szybę, albo coś, co działa jak szyba, tak żeby jak najwięcej światła do kurnika wpuścić, a jednocześnie, żeby one nie straciły swojej funkcjonalności i żeby nie były jakieś super zimne. Tak sobie myślę, że jak z obu stron będzie jakaś szyba, to to, to też będzie tak trochę działać bardziej izolacyjnie niż pojedyncza taka szybka. No, no i to jest tak, jeśli chodzi o kury.
Z pomocą rodziny i znajomych, ale głównie rodziny, za co jesteśmy super wdzięczni, udało nam się posprzątać dużą część stodoły. Tutaj, tutaj głównie były, było jakieś stare siano, które całe zostało wyniesione, pomalowaliśmy wszystko wapnem. Tutaj wrzuciliśmy, to jest zwykłe siano, które po prostu się rozwinęło z rolki i leżało na ziemi. Plan na to pomieszczenie jest taki, żeby tutaj był baran na czas kwarantanny, bo ta ściana wydaje się dość, dość wytrzymała. Drzwiczki tutaj są takie tyle o ile, ale ja je jeszcze wzmocnię. I wiem, że te barany, jak są owce w rui, no to potrafią dosyć być uparte w tym, żeby dać radę wyjść. Więc myślę, że tu jeszcze rozsypiemy trociny albo słomę, jak on będzie przyjeżdżał za tydzień. I musimy jeszcze zrobić paś-, paśnik i miejsce na wodę, ale ogólnie jakby pomieszczenie jest już przygotowane, on będzie tu miał ze czterdzieści metrów kwadratowych, więc myślę, że, że będzie mu tutaj dobrze. Na ten czas, na ten czas kwarantanny. Drzwi do stodoły pootwieramy na oścież w cza-, w ciągu dnia, tak żeby miał i świeże powietrze, i trochę słońca. Ale wydaje się, że to jest jakby jedyne miejsce, które teraz możemy mu zaoferować, żeby było bezpieczne dla niego, dla nas, dla owiec i dla wszystkich, i żeby sobie przeczekał te dwa trzy tygodnie, a potem go wpuszczamy do stada. Część z Was może się dziwić, że wpuszczamy barana do stada w połowie grudnia, bo taki jest plan. No bo myślę, że najczęściej tak przyjęte jest w Polsce, żeby owieczki rodziły się w styczniu, ale my chcemy wrócić do takiego bardziej naturalnego trybu rozrodu naszych owiec, czyli takiego, że owce rodzą się na wiosnę, kiedy jest najżyźniejsze pastwisko, najlepsza trawa, a owce są w dobrym stanie. I w naturze rodziłyby się właśnie w tym czasie. Dzięki temu one mogą się rodzić na pastwisku, nie muszą być zamykane w owczarni, nie muszą być zwykle doglądane. Ta rasa, którą my mamy, to są owce kameruńskie, które są owcami szerstnymi. Nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, jak dużo energii pochłania produkcja wełny. Nawet jeśli nie macie owiec mlecznych, to produkcja wełny u owcy pochłania około trzydzieści procent energii, którą spożywają, co oznacza, że muszą zjeść trzydzieści procent więcej niż taka owca szerstna. To był jeden z głównych powodów, dla których wybraliśmy właśnie tą rasę. To sprawia w skrócie, że te owce zwykle nie potrzebują w ogóle pasz treściwych, żeby dobrze funkcjonować. I jeżeli wróci się do tych cykli naturalnych i one są karmione tak, jakby były w naturze i rozród jest wtedy, kiedy byłby w naturze, to powinno dojść do takiego powrotu do natury, czyli te owieczki małe powinny się wykacać bez problemu same, bez żadnych komplikacji, nie powinny mieć problemu z Dorastaniem, bo rodzą się na świeżej, młodej trawie, więc mogą szybko zacząć ją spożywać i tak dalej, i tak dalej. Ogólnie te, w teorii powinno być dużo lepiej niż jeżeli mamy taki konwencjonalny sposób chowu. No a jak będzie, no to będę Wam <laughs> dawać znać na bieżąco. Już w maju spodziewamy się, że powinny się pojawić pierwsze, pierwsze małe jagnięta, no i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Teraz akurat przechodzimy obok naszych kurek z jednym kogutem, więc pomyślałam, że też Wam pokażę, jaka jest różnica między wielkością kur australorpa w wieku pięciu i pół miesiąca, prawie sześciu i czterech i pół miesiąca. W każdym razie rzeczywiście jest spora różnica wielkości między tymi kurami. Ponieważ jest to nasza pierwsza zima tutaj, to mimo że te kurki tutaj tak fajnie sobie, sobie buszują tam w lasku i w tych wysokich trawach i dosyć daleko odchodzą od kurnika. Myślę, że ze dwadzieścia metrów spokojnie przebywają same e, wokół kurnika wszędzie. To na zimę, już taką pełną zimę chciałabym je zamknąć w kurniku, żeby mogły sobie wychodzić na dzień, a na noc je zamykać w kurniku, bo tam jest jednak trochę bezpieczniej e, i pewnie trochę będzie im cieplej. Mówię, że szkoda, bo tutaj rzeczywiście one sobie dużo korzystają z tego pastwiska. No ale będą musiały sobie jakoś dać radę. Dlatego też musimy część kogucików ubić przed zimą, tak żeby, no bo teraz jest porówno kogutów i kur, no to to by było trochę nie fair dla tych biednych kurek. A jak ograniczamy populację kogutów, no to wtedy będą mogły sobie mieszkać razem i pewnie dalszą część kogutów zaprosimy do zamrażarek wtedy, kiedy już będą trochę starsze, podrośnięte i trochę tam więcej sobie przeżyją w swoich kurzych życiach. Idziemy dalej. Owce super sobie radzą na pastwisku. W ostatnich filmikach Wam pokazywałam, że oddzieliliśmy mniej więcej połowę pastwiska, także one teraz mają do dostępu trzy i pół tysiąca metrów mniej więcej, więc jak na pięć owiec to jest sporo, ale z drugiej strony no, mamy już jesień, ta trawa nie rośnie, więc one zjadają to, co, to, co mają dostępne. Z ciekawostek, jak przycinaliśmy sosny, to kilka dni po przeleżeniu takie obcięte gałęzie są bardzo chętnie zjadane przez owce. Jak widzicie, część gałęzi jest już całkowicie ogołocona, a część gałęzi donoszę im na bieżąco, bo tu jest bardzo blisko do, do ich y, zagródki, więc one tutaj częściej bywają, ale tam dalej jest taka większa kupa gałęzi e, i one tam sobie też same chodzą. A tutaj zobaczcie, zżarły wszystko do zera, zostały same gałęzie, a to też były sosny tutaj. E, więc zdecydowanie zaczęły tą sosnę jeść, gdzie wcześniej w ogóle nie były zainteresowane i w ogóle nie były nigdy zainteresowane świeżymi gałęziami sosny. E, jak wiecie, sosny u nas jest pod dostatkiem i takiej jakby rosnącej w ogóle nie ruszają. E, ostatnio przyuważyłam, że troszkę zaczęły ruszać takie młode, jedno-dwuletnie samosiejki. E, wtedy rzeczywiście one zaczynają je zjadać teraz na jesieni. Wcześniej w ogóle nie były tematem zainteresowane. Mm.
Pokazywałam Wam ostatnio na filmiku właśnie, jak robimy tę linię e, takiego sadu permakulturowego. Ostatnio udało nam się dostać e, trochę e, krzaczków aronii, więc zaczęliśmy robić kolejne pasy. I tak jakoś wyszło, że te pasy są co trzydzieści cztery trzydzieści sześć metrów. Na razie przygotowujemy pasy, sadzimy same aronie, a chciałabym później podosadzać do tego inne, inne gatunki krzewów i drzew. No ale to jest jakiś początek, już mamy wytyczone te linie. Tak Wam pokazuję, jak idę, bo tu widać, jak to wszystko wyglądało w momencie, kiedy owce tu nie bywały. A teraz jest tak, że tam, gdzie one chodzą, jest po prostu zupełnie wykoszone pastwisko. Pozostają takie pojedyncze kępy, ale zobaczcie, jaka jest różnica, one tutaj często bywają. I to wszystko wyglądało tutaj ta-, tak samo. Jaka jest różnica między tym a tym. Więc rzeczywiście robią robotę. Tutaj już w te nawłocie tutaj też zaczynają wchodzić i już wydeptują takie ścieżki, które się potem poszerzają w place i one tworzą takie place wygryzione, potem sobie idą gdzieś dalej i tego jest coraz więcej, więc może w ciągu czterech tygodni trochę to jeszcze podgryzą wszystko i wtedy im otworzymy dojście do następnej części pastwisk. A wracając do tego sadu permakulturowego, no to tak, tu do, docieramy do pierwszej linii. Owce ją zdecydowanie respektują na razie, no ale mają bardzo dużą kwaterę, e, więc tak jak widzicie, tutaj już mamy niebieskie słupki, niebieskie linki. Słupki to są słupki Lacme, e, bardzo fajne, dużo fajniejsze niż te standardowe, które można kupić na Allegro, a tam niewiele droższe tak naprawdę. Mm, I tutaj są te wystrzyżone sosny, które, e, od których te gałęzie teraz owce zjadają. E, więc tutaj się zrobiło dużo więcej przestrzeni. A my przejdziemy sobie teraz przez ogrodzenie i pokażę Wam, co my tam dalej kombinujemy. No to idziemy szukać aronii. Tutaj już jest dużo bardziej zarośnięte, bo tutaj teraz owce już od kilku tygodni nie bywają. Temat sadu permakulturowego jeszcze jest dosyć otwarty. Jeszcze nie bardzo mam koncepcję, jakie drzewa, gdzie dokładnie będą rosły. Próbuję go wpleść trochę w ten krajobraz, który tutaj już mamy, żeby go jakoś tak nie demolować totalnie. Łącznie z takimi pomysłami, że chcę zaadaptować sosny, żeby tam rosły na nich winogrona. Nie mam pojęcia, czy to się uda, bo wiem, że sosny nie, są niezbyt przyjazne do rośnięcia czegokolwiek, ale nie wiem, jak to wygląda, jeśli jest tylko jedna sosna w takim, w takiej linii sadu. No i tutaj mamy drugą linię wykoszoną, tak jak widzicie, i rosną tutaj aronie. Tutaj w tej linii rośnie aronia galicjanka.
A tam trzydzieści pięć metrów dalej będzie Aronia Nero, tak to sobie jakoś wymyśliłam. Chciałam, żeby wszystkie rosły w jednej linii, ale jakoś źle to przekalkulowałam i wyszło mi tutaj tylko dziesięć krzaczków. I tak tutaj, tutaj mamy sosnę właśnie tą, która rośnie idealnie w linii, tak jak są sadzone te krzewy. I właśnie to jest pierwsza sosna, którą stwierdziłam, że ją trochę przerobię na trzymadełko dla y, winogron. E, tutaj jest druga sosna tuż przed nią, ale ją, ją wytniemy, ona jest mniejsza, już rośnie trochę krzywo, no rosną za blisko siebie, żeby, żeby obie mogły dobrze funkcjonować, więc, y, więc tą prawdopodobnie wytniemy. Ona też będzie nam tutaj robić problemy, jak będziemy stawiać ogrodzenia przy kwaterowaniu, a, a ta sosna by została. I tu zaczęłam ciąć. Ciekawa jestem, co wy o tym myślicie. Ja myślę, że nikt tego wcześniej nie wymyślił. Chcę przycinać im gałęzie tak, żeby zostawiać same patyki, bez żadnych igieł na dole przez dwa, może trzy rzędy, zależy jak wysoka jest ta sosna, żeby czubek został zielony, a tutaj zostawić tylko takie suche badyle, bo one oczywiście uschną, jak nie będzie tam igieł. I zasadzić winogrono tutaj pod sosną, żeby ono się mogło pięć, piąć i się rozkrzewiać, roz, rozkładać na tych gałęziach, tak jak normalnie by się rozkładały na jakichś tam linkach. No i ciekawa jestem, czy to w ogóle zadziała. Na pewno byłoby to fajne urozmaicenie, tak żeby drzewo, które nic nam niby nie daje, żeby mogło stać się drzewem produkcyjnym. O, a tu przy okazji Wam mogę pokazać, jak wygląda działka sąsiadów, którzy nie mają ogrodzenia elektrycznego. Mm, zobaczcie sobie. Nie trzeba traktoru, wystarczy mieć dziki i jest zaorane. Z tygodnia na tydzień, co tu przechodzę, to jest coraz bardziej i coraz równiej zaorane, <laughs> więc jest tu jakiś, jest to jakiś sposób, można wykorzystać zwierzęta. No, a tu jest nasza działeczka dalej. Tam u sąsiadów jest skałka. To są dosłownie sąsiedzi obok nas, bardzo fajna skałka, więc mamy szczęście, że w takim fajnym miejscu jesteśmy. No i jak sobie przejdziemy, bo tutaj, tutaj owce rzadziej bywają i tych nawłoci jest więcej, więc nic nie widać w ogóle, co się dzieje na działce. <laughs> Ale tu kawałek dalej, jak przejdziemy kolejne trzydzieści pięć metrów mniej więcej, to, to zrobimy następną linię e, krzewów. I, e, I to, co chciałam Wam powiedzieć, bo wczoraj e, trochę e, grzebałam w internetach. E, ciężko jest zaplanować z tej perspektywy kolejną e, linię krzewów, bo e, jedyne, co widzimy, to las e, sosny. E, I fajnie jest móc zaplanować tak, żeby Żeby przejść między sosnami, żeby ich nie wycinać. I jak u nas w rejonie, akurat jak patrzę na mapy Google'a i tam włączam sobie satelitkę, to, to na naszej działce nie ma jeszcze drzew. <laughs> Więc to, to są takie pojedyncze drzewka, więc to nie może być zbyt aktualna mapa. Ja myślę, że to jest tak mniej więcej cztery pięć lat wstecz. Ale to, co odkryłam, to geoportal krajowy. Ten sam geoportal, który Wam polecałam w zerowym odcinku, jak mówiłam o tym, jak kupić ziemię. Tam jest widok satelity dosłownie z zeszłego roku, albo nawet z tego roku, bo tak jak patrzę na to, gdzie ryły dziki, to to się wydają dosyć świeże miejsca, które teraz są e, wyryte. I patrząc na wielkość drzew, one są dokładnie takie, jak teraz e, widzimy, więc super, bo fajnie mogłam sobie pooglądać i okolice, i naszą działkę, zaplanować, gdzie ta kolejna linia aronii będzie przebiegać i zobaczyć, które drzewa będziemy mogli zostawić, które koniecznie trzeba będzie wyciąć niestety, i jak tam dalej planować tą naszą działkę. Tam na samej górze, tu jest lasek brzozowy, który teraz jest zasłonięty przez oczywiście sosnę. Za laskiem brzozowym jest z hektar samosiejek głogu, takich już wieloletnich. I, no i tam jest, to jest miejsce nie do przebycia, więc to jest nasza plantacja głogu. Jakby ktoś miał jakiś pomysł, co można zrobić zyskownego z plantacją głogu przez kolczastego, przez którą się nie da przejść, to ja bardzo chętnie skorzystam z tej wiedzy. No i to jest tyle, co w tym momencie robimy. Tu jak Wam nagrywałam filmik, to owce się przemieściły. Właśnie chciałam Wam pokazać jeden z powodów, dla których nie chcę ani strzyc, ani wycinać wszystkich tych skupisk sosen, jest to, że te nasze owce właśnie one się kitrają. Jak na przykład teraz akurat nie wieje, więc one sobie tu przyszły akurat coś jeść, ale one jak, jak jest wietrznie, to one się kitrają w takich skupiskach sosen, wchodzą sobie w środek i, no i tam im nie wieje, a do tego jest pewnie dużo cieplej, siedzą sobie tam wszystkie razem i mogą skubnąć sosnę. E, kappa. A ty co? E, więc na pewno chcę takie skupiska zostawić, żeby chociaż w co dru- na co drugiej kwaterze, zobaczymy jeszcze, jakie duże te kwatery będą, ale żeby na tych kwaterach takie, kappa, odejdź, odejdź, żeby takie, e, takie skupiska były, e, bo myślę, że owce mogą na tym bardzo dobrze skorzystać i jeśli się okaże, że, e, że one zawsze mają dostęp do takich, do takich skupisk drzewnych, to może nawet nie trzeba by, będzie im żadnych wiatek przenośnych robić, bo po prostu będą się chować między drzewami. W ogóle planujemy na wiosnę kupić jeszcze około dwudziestu owiec, piętnastu? piętnastu. piętnaście jarek jeszcze kupimy, tutaj się pięć jeszcze urodzi i zobaczymy, jak to będzie działać. Te pięć sztuk to tak naprawdę jest za mało, żeby na naszej ziemi zrobić jakikolwiek wpływ. One i tak sobie dobrze radzą, biorąc pod uwagę, że ile ich jest. Ale, ale żeby one zaczęły kosić tak naprawdę tą ziemię i doprowadzać ją do ładu, to musi ich być minimum dwadzieścia.
No a tak naprawdę <laughs> pewnie i z pięćdziesiąt by było dobrze, bo przy takim kwaterowaniu na mniejszych kwaterach, a częstszym przenoszeniu, to one dużo lepiej wykorzystują pastwisko i nagle się okazuje, że dużo więcej na hektar można, e, że tak powiem w cudzysłowie, wcisnąć, e, bo to pastwisko się szybciej regeneruje. E, no więc takie są plany. Teraz się już z Wami pożegnam. Trzymajcie się gorąco w te chłodne poranki i życzę Wam miłego dnia. Pa!